Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na Pogromcach Betów, z tej strony Jacob.
Z tej strony Patryk.
No i zaczynamy nowy tydzień. Słuchajcie, na wstępie też oczywiście zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, subskrybujcie kanał i jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co tu się dzieje, a warto oczywiście, polecamy. No i oczywiście zapraszamy też na naszego Instagrama oraz grupę na Facebooku, gdzie no już ponad cztery tysiące osób jest, więc naprawdę bardzo fajna społeczność.
Ponad cztery koła.
Dobra, podsumowanie weekendu. Patryku.
Podsumowanie weekendu. Widzicie kuponiki, które postawiliśmy łącznie z piątkiem. Progresja jest na zielono i niedzielny kupon również na zielono jest. W sobotę dwa killery. Było to Live i Atletico Live. Nawet bramki nie potrafiło strzelić z Evertonem. Także dzisiaj próg progresji numer jeden i zaraz zobaczycie, co wam mamy dla was do zaproponowania.
Dokładnie tak. E, no to co? Na samym początku też zachęcam was do założenia konta na Betclicu, jeżeli go jeszcze nie macie, bo z kodem B T pięćdziesiąt dwa pierwszy zakład jest bez ryzyka do pięćdziesięciu siedmiu złotych. Jak to działa? No jeżeli postawicie pięćdziesiąt siedem złotych i wygracie, no to gratulacje, wszystko wraca, jest, jest wasze, tak? A jeżeli e, by nie siadło, no to pięćdziesiąt złotych wraca na, na wasze konto, no i możecie albo wypłacić, albo grać dalej, także bardzo polecamy B T pięćdziesiąt, przypominam, kod.
Bety pięćdziesiąt.
Dokładnie. A teraz przechodzimy, słuchajcie, do naszej progresji. Pierwszy próg, bardzo fajnie, więc zmierzamy do, uwaga, Włoch.
Do Włoch.
Tam zacznę, tam zacznę. Juventus, Crotone, no to Juventus wiadomo, forma wątpliwa, jeżeli chodzi ogólnie to, jak im idzie w lidze, no muszą, na, jeżeli chcą liczyć się...
W tym momencie szóste miejsce. Za chwilę mogą wypaść na rzecz Napoli, chociaż wątpię, bo to Napoli.
Tak. No nie, no wydaje mi się, że mimo wszystko Juventus będziemy tutaj mówić w top trzy pod sam koniec sezonu, co nie zmienia faktu, że utrudniają sobie jak tylko mogą.
A, ale... Mhm. Jak tylko mogą, dokładnie, no.
E, no Crotone z drugiej strony, no najgorsza drużyna w, w oczywiście Serie A.
Ostatnia, ostatnia drużyna Serie A.
No i tutaj tak, bardzo niski kurs na sam Juventus, więc tutaj nie będziemy patrzeć. Co natomiast można zauważyć, po, patrząc na mecze Juventusu ostatnio, to to, że praktycznie może, w może nie każdym, ale w większości meczów naprawdę dużo rożnych pada. Więc przechodzimy sobie na rzuty rożne i tutaj wybieramy zakład powyżej dziewięć i pół rzutu rożnego w meczu, kiedy Juventus ma nieraz po trzynaście czternaście, oczywiście w całym meczu z innymi drużynami to jest bardzo dużo.
trzynaście. To jest, um, umówmy się, to jest bardzo, ba, bardzo dużo, a to jeszcze musimy dołożyć rzuty rożne Crotone, nie?
E, dokładnie, więc wydaje mi się, że będziemy mieli tutaj, szczególnie jeżeli Juventus nie będzie mógł znaleźć drogi do bramki, to będzie szukał tych rzutów rożnych, wiadomo e, jak to bywa. Dobrze, także inaczej rzuty rożne powyżej dziewięć i pół, jeden sześćdziesiąt trzy.
Tak jest. Ode mnie poleci um, typ super kursów, od razu powiem, bo jest tam podwyższony, a czemu mielibyśmy nie wziąć wyższego kursu, skoro i tak to stawiamy mecz.
O proszę. Oczywiście.
Osasuna Sevilla, po prostu dla mnie to spotkanie wygrywa Sevilla. E, Okej, teraz możemy sobie powiedzieć, e, widziałeś mecz z Borussią, tak dalej, tak dalej, bo tam Sevilla faworytem. Może być to uwarunkowane tym, że może teraz kibice La Liga mnie tutaj zlinczują, ale poziom La Liga w tym sezonie no, lekko odstaje.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
Ja się zgodzę.
Przyjeżdża Borussia, przyjeżdża Borussia Dortmund, która powiedzmy sobie szczerze w lidze nie zachwyca, w niemieckiej, i gra po prostu sobie, wygrywa trzy dwa z, z czwartą drużyną La Liga bez żadnych, żadnych problemów.
Znaczy powiedzmy też sobie szczerze, to wszystko też może mieć efekt jednego meczu, tak? Tutaj coś im siadło, lepiej wyszło, jeżeli chodzi o... o e, Borussia ma lepszy dzień, Sevilla gorszy, pomimo tego, że pierwsi strzelili bramkę, prawda?
No, a właśnie, no i też Sevilla właśnie strzeliła pierwszą bramkę i oddała to prowadzenie Borussii.
E,
No, zazwyczaj w siedmiu na, ośmiu na siedmiu na osiem meczy e, Sevilla zawsze strzela pierwszą bramkę. No nie postawimy tego, bo kurs jest niezadowalający, ale postawimy właśnie, że Sevilla, jeżeli już bramkę według mnie strzeli w tym meczu z Osasuną, to już ten mecz wygra i dwa jedenaście kurs na podwyższony przez Betclic na superkursach sobie postawimy.
no, dwa jedenaście. Bardzo fajnie. No to stawiamy oczywiście pięćdziesiąt złotych, no i czekamy, aż się zazieleni.
Zanim przejdziemy do kuponu specjalnego, oczywiście jesteśmy winni wam konkurs. Dzisiejszy mecz konkursowy to Ekstraklasa, Piast Gliwice, Warta, Poznań, dokładny wynik wraz z minutą pierwszego gola i nickiem z Betclica, nieedytowany komentarz. Pierwsza osoba, która trafi, zgarnia pięćdziesiąt złotych na swoje konto bonusowe od Betclic.
Dokładnie tak.
Kupon specjalny zostajmy tutaj na superkursach i weźmiemy pierwszy mecz z góry, jest to siatkówka.
Dobra.
E, Polska najwyższa klasa rozgrywkowa, Ślepsk Suwałki gra z Treflem Gdańsk i dla mnie Trefl to spotkanie wygrywa, trzecia drużyna tabeli, a Ślepsk pięć ostatnich, z pięć ostatnich spotkań to są porażki, także myślę, że z trzecią drużyną się nie przełamią. I kolejny typ będzie pochodził już nie z superkursów, a z drugiej Bundesligi, bo tam grają dwa zespoły, które walczą w tym sezonie zawzięcie o awans do najwyższej klasy rozgrywkowej, mianowicie Greuther Fürth, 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 <laughs> Holstein Kiel. E, oba zespoły bramkostrzelne, chociaż ostatnie, ostatnie spotkanie Fürth może na to nie wskazywać, tam był wynik zero do zera. Cóż, wypadek przy pracy.
Oczywiście.
Tutaj stawiamy na to, że obie drużyny strzelą gola, ponieważ no, wypadałoby w tym meczu gryźć trawę, bo można po prostu od przeciwnika odskoczyć i wskoczyć właśnie na to trzecie miejsce premiowane barażami. E, tak wyglądają te typy na kuponie specjalnym.
Rozumiem. W takim razie pięćdziesiąt złotych. Także, no dobrze, i to by było na tyle. Oczywiście, jeżeli chcecie szybkie y, kursy od nas, to zapraszam na Instagrama, tam od razu macie wszystko ładnie wypisane. E, a jeżeli chcecie posłuchać co nieco więcej, to zawsze YouTube albo też Instastory, tam też.
Jeżeli chcecie poczytać, no to Facebook na przykład.
Dokładnie. A e, zapraszamy też na grupę, no bo tam też chwalicie się swoimi kuponami, bardzo fajnie wam czasem siedzi. No dobra, to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia ja w piątek, a z Patrykiem codziennie.
A ja jutro.
E, no i co? Trzymajcie się. Na razie.